Czaicie, że ostatni ranking do tysiaka był już 6 miesięcy temu, zatem zerkam, co zmieniło się po pół roku i na co patrzeć na zbliżające się święta, bo wiele w tym czasie na rynku już pewnie się nie zmieni. Dla przypomnienia, skupiam się tutaj na smartfonach, które sam testowałem. Pojawić się mogą dodatkowe opcje, ale zaznaczę, że wyglądają nieźle, ale ich w rękach dłużej nie miałem. Zatem zaczynamy. Nie 5G, a 4G okazuje się lepsze, gdy porównamy sobie wersję Galaxy A22. Opcja 5G moim zdaniem nie ma prawa bytu w obliczu tak doposażonego modelu A22 4G. Po pierwsze, mamy tutaj ekran Super AMOLED odświeżany w 90 Hz, czego nie da się znaleźć w innym smartfonie w tej cenie. Jego minusem jest rozdzielczość, bo tylko HD+, ale z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że oczopląsu od pikseli tutaj nie doświadczyłem mimo wszystko. Bardziej na minus działa moim zdaniem pamięć MMC 5.1, ale Samsung optymalizacją mimo wszystko jakoś sobie poradził, ale pamiętajcie proszę, nie jest to telefon na mocne obciążenia dużą liczbą aplikacji i gier. Za to dostaliśmy tutaj optyczną stabilizację obrazu i tutaj znowu powtórzę, nie znajdziecie jej w innym smartfonie z tego segmentu. Fakt, pomaga ona bardziej w nocnych zdjęciach niż w stabilizowaniu wideo, ale zawsze coś. A22 ma sporą baterię 5000 mAh z tylko 15W ładowaniem, ale telefon nie woła o papu zbyt często. Jest to propozycja dla osób, które robią sporo zdjęć, nie grają w gry, lubią ładne czernie na ekranie i zgrabne telefony. W tej cenie musi decydować rozum, a jak rozum to i Motorola. Na początek Motorola Moto G60S, która niejako jest Moto G9 Plus na sterydach. Oba te modele mają bardzo duże ekrany o przekątnej 6,8 cala, z tym, że G60S w odświeżaniu 120 Hz. Jest tutaj ekran Full HD oraz pamięć typu UFS 2.1, która moim zdaniem jest jeszcze bardziej istotna, żeby telefon mógł pracować żwawo. Pamięć eMMC potrafi zabić dużo lepiej wyposażone telefony. Motorola trochę nietypowo podchodzi do swoich konstrukcji, które wyglądają dokładnie tak samo, ale mają mieć jakiś taki jeden wyróżnik w specyfikacji. W przypadku tego modelu jest 50W ładowanie, którego nie znajdziecie w innym telefonie za te pieniądze. Największą konkurencją w tym aspekcie jest chyba Huawei P40 Lite, ale uznajmy, że telefon na Androidzie bez usług Google, no to marna atrakcja. G60S napędza procesor Helio G95, a więc źle nie jest. Mamy również aparat z szerokim kątem, więc takie podstawy, których ewentualnie mogłoby zabraknąć, tutaj się meldują. Motkę obecnie testuję, wygląda ona silnie, także niebawem będę mógł wam coś więcej o niej opowiedzieć. Jest ona co prawda powyżej 1000 zł, o 99 PLN-ów dokładnie, ale jeżeli to dla was zbyt duża różnica, to alternatywnie przypominam o G9 Plus, który jest tańszy, ale dosyć podobny.
Dla gamerów teraz co nieco. Poco X3 Pro ze Snapdragonem 860, który w Antutu przekracza granicę 400 tysięcy punktów. Znajdziecie tutaj ekran już LCD IPS, ale za to odświeżony w 120 Hz. Jest to telefon z tych przeze mnie nietestowanych, ale na tyle interesujących, że uważam, że trzeba o nim powiedzieć. Oczywiście nie każdemu w pierwszej kolejności zależy na wydajności, to absolutnie rozumiem, ale jeżeli do nich się zaliczacie, to X3 Pro jest warty rozważenia. 33W ładowanie to ponadprzeciętna wartość w tej cenie, pamięć UFS 3.1 już w ogóle, więc to prawdopodobnie jedna z ciekawszych propozycji. Jako taki solidny dodatek dorzucam już nie najnowszego Redmi Note 9 Pro. Jest to telefon bez wyższego odświeżenia ekranu, ale za to swego czasu był hitem sprzedażowym, zupełnie zasłużenie zresztą. Snapdragon 720G i tak dalej jest mocniejszy od wielu mediateków umieszczonych w tym pułapie cenowym. Ma 30W ładowanie, solidną baterię, ekran to LCD IPS, ale to taki z lepszych typów. Takim smaczkiem powiedzmy, że jest 5-megapikselowy aparat do makro z autofokusem, więc to nie taka typowa popierdółka. Na plus zdecydowanie wykonanie. Z dwóch stron jest szkło Gorilla Glass 5. Może ten sprzęt niczym szałowym obecnie się nie wyróżnia. Jest po przecenach, ale na pewno jeszcze dobre czasy przed nim. Mój faworyt w tej cenie, Realme 8. Mógłbym tutaj wrzucić też Realme 8i, ale zupełnie nie widzę sensu go pokazywać w momencie, gdy dysponujemy budżetem do 1000 zł, a trochę droższy jest Realme 8, którego możliwości są znacznie, znacznie większe. Po pierwsze, jest to telefon z AMOLEDem i to bardzo dobrej jakości. Nie jest on odświeżany w 90 Hz, ale mając do wyboru LCD IPS z wyższym odświeżaniem, a AMOLEDa w 60 Hz, to biorę bez namysłu tego drugiego. Ten model ponadto ma skaner odcisków palców pod ekranem, który do tego jest całkiem zwinny. To również coś niespotykanego w tej cenie. 30W ładowanie na Was czeka, czy zestaw aparatów, które nawet nieźle radzą sobie po zmierzchu. Wydajność tego modelu dalej jest niezła, gdzieś na poziomie 300 tysięcy punktów Antutu. Moim zdaniem trudno oczekiwać czegoś bardziej uniwersalnego w tym przedziale cenowym i na razie nie widzę jakiejś sensownej konkurencji dla tego modelu pod tym względem. Jak zawsze dla każdego coś dobrego i w zależności od waszych potrzeb macie tutaj kilka propozycji. Nie wydaje mi się, żeby do świąt coś się wydarzyło w tym rankingu, także powiedzmy, że jest to nawet taki poradnik zakupowy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia niebawem.